Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT Głogoczów 1057. Dzisiaj prezentujemy pojazd Mad Max 250 w skrzyni manualnej, czterobiegowej z biegiem wstecznym. Silnik chłodzony powietrzem, silnik 167 FMM, pojazd na 10-calowych kołach, wyposażony w bagażnik tylny, osłony dłoni, metalowe stopnie pasażera plus dodatkowe zapiętki, wzmocniony łańcuch 530 ze ślizgiem prowadzącym na wahaczu, plus do tego rolka. Bardzo ładnie brzmiący tylny wydech, końcówka ze stali nierdzewnej plus aluminium. Koła, tył, rozmiar opony 22 razy 10, 10-calowe, felga wyposażona w ozdobny bedlock, opona przód 23 razy 7, 10-calowa, wzmocnione solidne wahacze, smarowane za pośrednictwem smarowniczek, wahacze z wymiennymi końcówkami z regulacją kąta koła, również smarowane, hamulce hydrauliczne z przodu i z tyłu, hamulec centralny nożny na wszystkie cztery koła, amortyzatory ze sprężyną progresywną, regulacja twardości, możliwość przestawienia, żeby był niższy, stabilniejszy, miększy. W tym momencie jest na tej wyższej pozycji. Oświetlenie przód, żaróweczka LEDowa. Pojazd wyposażony w bardzo ładny, ciekłokrystaliczny licznik przebiegu kilometrów, prędkości, obrotomierz. Wyposażony pojazd w zrywkę bezpieczeństwa.
Zbiornik paliwa. Kranik mamy tutaj z rezerwa, co rzadko jest właśnie w tej klasie pojazdów. Mamy zakręcone, normalne, jak również rezerwa, co nie zaskoczy w terenie, gdy tego paliwa braknie. Silnik bardzo solidnie zawieszony na specjalnym tutaj kiwaku z przodu, jak również z tyłu. Tylny wahacz wykonany z solidnego profila, smarowany. Tuleje są smarowane za pośrednictwem tutaj też smarowniczek. Tylna oś na mimośrodzie, dzięki czemu nie ma możliwości, żeby się tutaj przestawiła oś względem pojazdu. Gaźnik PZ30, filtr niestożkowy, tylko tutaj mamy airboxa z gąbką, wziernik stanu oleju. Zainteresowanych zapraszamy do naszego salonu. Jeszcze może o wymiarach pojazdu. Długość 1810 mm, szerokość 1175 mm, wysokość 1080 mm. Wysokość siedziska od ziemi to jest 830. Jak widać, bardzo ładny prześwit. Tu akurat nie mamy podanego wymiaru. No, z tyłu troszkę to gorzej wygląda przez zębatkę i tarczę hamulcową. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i do osobistej wizyty w naszym salonie w Głogoczowie. Adres 1057. Zapraszamy.